Witajcie, moi mili, w kolejnym odcineczku Ancestora. Oczywiście witam was ja, Hunty, oraz nasz przyjaciel Stefan. Więc... Yy, oj, przepraszam, pan nie jest Stefan. Tu jest Stefan, więc y, Stefan, mój drogi przyjacielu, y, ja cię biorę ze sobą. I w tym odcinku, dobra, zjedzmy sobie najpierw coś. W tym odcinku po prostu udamy się w dalszą eksplorację. I to tyle. Udamy się w dalszą eksplorację. Musiałbym sobie tutaj w ogóle... Co ja mam w ogóle w ręce? Nie mam nic w ręce. Ja musiał sobie tu ogólnie zorganizować jakieś tutaj kamyki. Co tu jest? Hunty? Czy to jest to, o czym... Nie, to nie jest to, o czym ja myślę. Dobra, to nieważne. W takim razie chodźmy jeszcze się napijmy wody, bo mogą oni być czasem spragnieni. I się nie pomyliłem. Tu jest patyk. No więc dobra, więc tak jak mówię, w tym odcinku mam zamiar eksplorować dalej i przy okazji... Ptaki? Co to kury, nietoperze? Batmany? Co to jest? To jakby coś się zbliżało do nas. Ale chyba nic się nie zbliża. E, dobra, no to w takim razie, Hunty, e, poszukamy sobie e, kamienia, ale lepszego. Co jest? Aha, to jest wykałaczka, to nie. Dobra. Mój przyjacielu Stefanie, idziemy tutaj. Idziemy tutaj, bo to jest najbliżej. A musimy się trochę, mój drogi, rozwijać, bo to jest wymagane, byśmy mogli lepiej ewoluować. Obstawiam, że to jest z aligatorów coś związane i prawdopodobnie się nie będę mylił. Tylko, że tak jak mówię, ja potrzebuję krzemienia. No, już myślałem. Ja tu, moi drodzy, potrzebuję krzemienia, bo ostatnio zaatakował nas tiger, tygrys. Są aligatory? Dobrze widzę? Nie, to są po prostu zwykłe liście. Czujny, oj. Coś tutaj jest. Ktoś tutaj jest, słyszycie? Ale gdzie on jest? Ja... Mówiłem. Pierdzielony tygrys. No dobra, dawaj, chodź.
I odejdź. Oddaj mi. Stefan. Dawaj. No. Co to jest? Po co on tu idzie? Ja tutaj kogoś słyszę. Fuck. Uciekajmy stąd. Tu jest małpa. Chodźcie, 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 chodźcie. Ktoś tu idzie, wąż jakiś. Aligator. On się czegoś boi. Ej, boi się czegoś? Dobra, miesza z nim. Kurczę, jasne, ja potrzebuję kamień. Proszę bardzo. Obsydian, Hunty. Jesteś uratowany. No ale po co mi ta małpa jedna? Tego nie rozumiem. A mniejsza z nią. Mamy, tak? Yy, trzymaj. Ja sobie wezmę to. I tak myślę, gdzie są... Gdzie są, gdzie są kamienie, gdzie są... Tu jest dużo liści. To ja bym tego nie chciał. Ja bym chciał, tak mówię, skała granitowa. On się boi, on się boi aligatora. Aligator jest tylko w tym miejscu jeden. I ja, ja bym go zabił. Ja bym go zabił, ale, ale brakuje mi patyka. Brakuje mi, moi drodzy, patyków. Miejsca z patykami. Brakuje mi wszystkiego. Tu muszę obserwować. Bazalt, proszę. Ja potrzebuję, tak jak mówię, miejsca, gdzie mogę zebrać patyki. Bo jak się takie miejsce znajdę, to dla mnie walka z krokodylem nie będzie stanowiła najmniejszego problemu. Ale nie mam tego miejsca. Tu jest. Sucha gałąź. Tutaj też jest. Tutaj też jest. Dobra. To w razie czego ja sobie na drzewo wejdę. A w tym czasie skonfrontujmy się z aligatorem.
Odpłynął. Wiadomo, dostał, dostał w szczękę, to odpłynął, tak? Tylko musimy teraz uważać, bo mamy na swoich plecach tygrysa. Tygrys nas bardzo nie lubi, tak swoją drogą. Wow! Eee, zmień rękę. Przerób. Chciałem ogólnie wypuścić tego kija na ziemię, żebym nie musiał tak łazić. Gdzie on poszedł? W prawej ręce. Aha. E, odkryj właśnie. O to chodziło. E, to coś będzie z aligatorami, pewno, bo moczary, coś takiego. Leśne moczary. Mówiłem. Oczywiście sobie przyspieszę. To jest znowu on. Odpłynął? Nie, nie odpłynął. Znaczy odpłynął w sensie, że... W takim sensie, że on tu zaraz wróci. Tak myślałem, on tu już wraca. Dlatego mam nadzieję, że teraz trzeci atak będzie ostatnim atakiem. Tygrys gdzie? Tygrys. Nie, aligator. Ty skurczybyku, ile... Stefan, dawaj kija! Stefan! Dawaj. Zaraz go zabijemy. Powiem wam, że twardy aligator. Nie, krokodyl, przepraszam. Są krokodyle. Twarde skubańce.
Dostał z kamienia. Oho. Ja go zabijam i spierdzielam. Koniec. Pierdzielony krokodyl. Teraz cię rozetnę, skubańcu. Zeżrem cię. Mamy to. Zbadamy go. I co? Zwłoki krokodyla. Rozcinamy. No i jemy, moi drodzy. Jemy. E, smacznego. Smacznego. Tylko musiałbym na krwawienie znaleźć e, lekarstwo, bo tamtemu się trochę pluje krwią. Ale dużo mięsa. Ta mniejsza to żryć, żryć małpy, żryć. O, wziął kość. Dobra, jak ją wziął, to już jest dobrze. Ja bym teraz musiał znaleźć na drzewie coś, co by mojego tutaj kolegę ocuciło. No to są suche gałęzie teraz, zobaczcie. Człowiek nie potrzebuje, to nagle suche gałęzie się pojawiły. Dobra, yy, ja bym mógł w sumie zwiedzić tą rzecz. Coś głupiego zrobiłem. Zostawię kamień. To jest to, tak? Zbadaj.
Wródło, źródło stojącej wody. Tu są patyki. Ja, moje drogie małpy, wracam, biorę mojego krzemienia. Udaję się po tamtą małpę. Oddajemy ją do obozu, bo ona nam się przyda. Kolejny rozpłodnik tak zwany. Gdzie jesteś? Gdzie ty byłeś? Odezwij się. Tu, a tam. No i kolejny do nas dołącza. To nie jest fajne. Zeżar mi go? Zeżar mi go. Ale, a ja dopiero co cię, e, przyjacielu, odkryłem. Co przerób? Aha. Dobra. Idziemy do domu. Co to jest? Ach, to jest koń. Konia na razie nie będziemy bili. Odkryliśmy jedno miejsce, super. Ja tu sobie wejdę w sumie do góry, bo tutaj są te roślinki na trawienie. Będziemy sobie mogli trochę podjeść i się ogrzać dzięki nim. Okej, dzięki. Więc teraz wracamy do domu. Kończę ekspedycję. O, to jest mój dom. Kończę ekspedycję. E, zakończ ekspedycję. Biorę. Robicie wy wszyscy to samo. Jeszcze coś takiego jak był. A właśnie, jak węch. Co się tu stało? Tam jest ten koń. To jest moja małpa. To jest martwa. Są roślinki. Dobra, mniejsza z tym. Tak jak mówię, moi drodzy. Bierzecie ci, co mogą. E, teraz było tak, C.
Dobra. Chyba ci, co mogli, to zrobili. Jest ostry? Jest. Mm. Małpko, małpko, która jesteś ranna. Która to jesteś ty? Ty? Nie. Ty? To jest tylko zimno. To jest takiego. Ty jesteś ranna. Yy, lolom. Zmień. No tu mamy takie drzewko, wiesz, moja droga. Yy, takie drzewko. No nawet nie musimy takiego drzewka mieć, bo zobacz, to jest tutaj. Cyk. Zastosuj. Teraz wracam do siebie. Gdzie ty jesteś? Jesteś ty? Nie, to jesteś ty. Dobrze mówię? O, tak, to jestem ja. Ale my teraz się położymy. No czekaj, zakończę ekspedycję. Zakończę ekspedycję. Czemu moja droga małpo się możesz położyć? Dobra, przedmioty pewnie o to chodzi. Połóż się. Ewolucja. Odblokowała nam się jedna rzecz. Co to jest? Po połączeniu z pozycji mięsa jajorodnych będą mniej intensywne. To mnie nie interesuje. Idźmy lepiej w atak, bo z tego co widziałem, skuteczne budowanie, skuteczne budowanie, riposta, większa, działanie wymijające, działanie wymijające. Albo może pójdźmy sobie w rozwój trochę tutaj właśnie węchowy, węchowy, wzrokowy. Zasięg wykrywania źródeł zapachów został zwiększony. To co jest? Połączymy, że automatyczna identyfikacja niebezpiecznych stworzeń tego samego rodzaju w pobliżu. Połączenie to, żeby tego samego do tego. Połączenie zwiększa się szybkość analizowania otoczenia. Szybkość analizowania otoczenia jest spoko. A skąd to idzie? O Boże, z dołu. I tego tak daleko. Tak czy tak długo. Zwiększona do maksimum. A tu co jest? Nie, tutaj coś takiego fajnego. Obsługa połączenia będzie w trakcie poruszania się. Tu było tak coś fajnego. Gdzieś. O. Przerobienie bez użycia narzędzi wzrośnie.
Przy użyciu narzędzi. I z tego faktu pójdziemy sobie na atak. I teraz możemy sobie pójść na przykład to, riposta. To się wszystko przyda. Zobaczcie, że dosyć mocno na nas polują. Nie wiem dlaczego, nie wiem czemu nas tak nie lubią, ale polują na nas niemiłosiernie. I tu mamy tymczasowe zaburzenie, połączenie tolerancja następujących siebie. Nie, ale co to jest? Dalszy trening. Mm, ja tak myślę, co by tu umiejętność noszenia. Trochę dłużej. Dawaj, będziemy chodzić trochę na, dwóch, na dwóch nogach. Musimy się trochę ludzcy zrobić. W końcu o to w tej grze chodzi, tak? Od małpy do człowieka. Akurat do tego dojdziemy i się skończy. Dobra, więc tak to wygląda. Na jedzenie, na pici, yy, cyk, zmiana rączki. Gdzie jest mój kamyk? Tu. Dobra. Yy, Stefan? Jurek? Który chce ze mną iść? Chodź, Jurek, za mną. Będziemy odkrywać dalsze tereny, bo o to, o to tu chodzi, tak? Musimy zwiedzać, musimy zwiedzać, musimy odkrywać, Jurek, wiesz? Teraz sam nie wiem, czy to jest Stefan, czy Jurek, do jasnej cholerki. Wszyscy jesteście podobni. Musimy to robić po to. Jest kuń. Jest kuń. Chodź, kuń. Hihi, hihi. Dostał w łeb i uciekł. Dobra, miesza z tym koniem, wiecie? Może, mo, może zostawmy go w spokoju, chyba że jakiś inny się... No właśnie. Co za stado koni tutaj jest, wam powiem. Na tym drzewie jest ul. Nie wiem, czy je zabijać i się nakarmić nimi. Też wolę tego, jest bliżej. To wolę się, wolę się na tym koniu wyżyć. Chodź. Tak, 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 tak. Idź do obozu. A tak z góry, wiesz?
Już jest po tobie. Wow. Wow. Za mało miałem tego. Daj mi. Nie to. Daj mi. Ej, nie to. Daj mi. Dzięki. No jest ciekawe, co z tym. Szkoda, że nie mogę go przeanalizować, ani nic takiego. Bym sobie wziął z niego trochę punkcików. Dobra, jest tam koń. Tylko że też jak mało mam trochę, wiecie, tej tam dopaminy, czy jak to się nazywa. O, jak ona jest pełna, to wtedy jest duże prawdopodobieństwo, że zabijemy go jednym strzałem. I teraz też tak zrobimy. Zabijemy go jednym strzałem. Proszę bardzo. Szkoda, że tego kija tracimy, nie? Biedne dzieci zostały uderzone. Teraz zmienimy rękę. Rozetniemy kolesia. No dobra, rozkrój go do końca. Chodźcie tu. No właśnie, o tym mówię. Chodźcie, chodźcie. Zjemy całego. Najedźcie się do syta. Uuu, zmęczeni. Trzeba się zamienić, trzeba mu zabrać jedną kość. O, super. On też jest ranny.
O, tu są. Nie możemy pozwolić im zginąć. To jest najważniejsze teraz tutaj. Żeby nie dać im zginąć. Okej. Pytaj. Złap, nasmaruj się. Czyli jednak zostali zaatakowani chyba. Dobra, gdzie, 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 gdzie jest moja małpa? Tu jest moja małpa. Tobie co? Boli cię coś? Boli cię coś? Weź sobie kość. W sumie podnieś to mięso i daj mu. Niech sobie zje. Ja sobie wezmę kość. Stefan? Trzymaj. Tobie się kość przyda, bo kość się nie psuje. Ja sobie po prostu oskrobię kosteczkę. Yy, patyczek, przepraszam, patyczek. I jak taki dziki wojownik pójdę, tylko coś zobaczę. Yy, dobra. Wiecie co, tu sobie zakończymy pierwszy odcinek. Dzięki wam za uwagę, mam nadzieję, że się podobało i oczywiście zapraszam na kolejne odcinki. Tymczasem trzymajcie się. Hej.